Zgromadzenie Związku Gmin Warmińsko-Mazurskich tym razem odbywało się w Hartowcu w gminie Rybno. To dobra okazja dla samorządowców z całego województwa, by parlamentarzystom naświetlić bieżące problemy trapiące samorządy.
Gmina Rybno nie tak dawno do nas wstąpiła, więc dlaczego nie pokazać miejsca, które zwiększają potencjał Związku Gmin Warmińsko-Mazurskich. I właśnie dlatego tutaj jesteśmy. Chcemy pokazać, że Związek Gmin Warmińsko-Mazurskich jako największe stowarzyszenie gmin w województwie warmińsko-mazurskim stara się być reprezentantem wszystkich gmin i wszystkich mieszkańców województwa warmińsko-mazurskiego. Przede wszystkim Związek Gmin Warmińsko-Mazurskich już działa 30 lat, także zacny już czas działania. Jakie ma cele? Przede wszystkim zrzesza gminy województwa warmińsko-mazurskiego i reprezentuje je w różnego rodzaju działaniach związanych z takim reprezentowaniem gmin na szczeblu centralnym. Czyli tam, gdzie potrzeba, abyśmy mogli być obrońcą naszych praw, praw naszych mieszkańców, tam jesteśmy my, Związek Gmin Warmińsko-Mazurskich. I bardzo często reprezentując nasze gminy zmieniamy przepisy lub modyfikujemy przepisy centralne, ustawowe, które dają większą swobodę i możliwości rozwoju naszych gmin.
Duże wyróżnienie dla samorządu gminy Rybno, że większość wójtów, burmistrzów i prezydentów miast warmińsko-mazurskiego przyjechało do nas, plus prawie 10 posłów i pani senator Bogusława Orzechowska. Takie spotkania się odbywają najczęściej w Olsztynie. Dzisiaj odbyły się w Hartowcu w gminie Rybno. To jest dla nas ten prestiż i forma dowartościowania. Spotykamy się, żeby rozmawiać o problemach, które nurtują samorządy, czyli sprawa oświaty, sprawa śmieci, sprawa osób z niepełnosprawnościami, czy chociażby sprawa związana z opieką zdrowotną. Gmina Rybno w związku jest około roku. Korzyści są przeogromne. Raz, że możliwość korzystania z pomocy prawnej, ale przede wszystkim z możliwości dofinansowania w oparciu o różne środki własne stowarzyszenia, jak i środki europejskie. A dlaczego gmina Rybno? Myślę, że jesteśmy dowartościowani, może dlatego, że u nas się tak dużo fajnych, odkrywczych rzeczy dzieje i chętnie osoby przyjeżdżają zobaczyć, co my tu robimy.
Bardzo ważne jest, żeby samorządy lokalnych miejscowości, czy samorządy gminne, czy miejskie, czy również przedstawiciele wsi spotykali się i razem współpracowali, bo jeżeli będzie współpraca, to jest szansa na to, że ten rozwój będzie coraz szybszy. Poza tym, że planowanie danych inwestycji, na przykład przebiegu niektórych dróg, które przechodzą z jednej miejscowości do innej, będzie w odpowiednim czasie regulowane I ma szansę wtedy na to, żeby ta droga na całej długości była dobrze zrobiona, a nie tylko później się jedzie i widzi się, że ten odcinek jest na przykład z gminy Rybno, ten jest z gminy Dąbrówno, jeden jest zrobiony bardzo dobrze, a drugi wcale. Działanie związku polega na tym, że rzeczywiście jest to nawiązywanie współpracy, koordynowanie tych działań i myślę, że bardzo dobrze można to ocenić. Dlatego, że ludzie się tu spotykają z różnych terenów, wymieniają się doświadczeniami, jeden drugiego inspiruje do konkretnych działań, więc wynikają z tego same dobre rzeczy.
Każde spotkanie ma znaczenie, każda rozmowa jest istotna, bo wtedy można wypracowywać pewne rozwiązania, które w przyszłości doprowadzą do zmian. Ja tu chciałem też zauważyć w tym miejscu, rozmawiając z samorządowcami, że sytuacja, w której znaleźliśmy się, bardzo trudna sytuacja, najpierw pandemia, później wojna, ostatecznie doprowadziły również do tego, że w naszych lokalnych ojczyznach było tak dużo inwestycji, jak jeszcze nigdy wcześniej. I ja nie mówię tu o 10, 20 inwestycjach więcej, ale o kilku rzędach wielkości. Tak dużo inwestycji nie było jeszcze nigdy robione i dzięki temu właśnie możemy rozmawiać o dalszych przyczynach, o dalszych sprawach, które będą nas dotyczyły, bo nigdy nie jest tak, że wszystkie problemy zostaną rozwiązane, wszystkie drogi naprawione i będzie tylko dobrze i pięknie. Zawsze jest praca, tę pracę trzeba wykonywać, ale również trzeba rozmawiać, żeby poznawać poszczególne i konkretne problemy, które będą w dalszym toku przyczynkiem do działania. Zdziwiłbym się, gdyby podczas spotkania z samorządowcami oni powiedzieli, jest nam za dobrze, mamy za dużo pieniędzy, a problemy to jest pieśń przeszłości. Doskonale zdawałem sobie sprawę, idąc na to spotkanie, że część samorządowców będzie miała takie przemyślenia, które powiedzą jasno i wyraźnie. Pewne rzeczy trzeba cały czas naprawiać, bo nie ma sytuacji idealnej. Cały czas jest to do zrobienia. Pewne wypowiedzi trudne, pewne, no niestety zbyt bardzo nacechowane politycznie, ale znalazły się również głosy, o których mogę z pewnością powiedzieć, że były bardzo cennymi.
Bardzo ciekawe spotkanie z samorządowcami. Ono powinno być częściej. Co najmniej raz w kwartale samorządowcy powinni zapraszać posłów z tego regionu. Ja tylko ubolewam nad jedną rzeczą, że mając 18 posłów, nie mamy zespołu parlamentarnego. Jest jedynym województwem, że PiS nie chciał powołać tego zespołu parlamentarnego. Usłyszeliśmy tu dzisiaj o potężnych problemach. Przede wszystkim największe problemy, które są, to są w oświacie. Niedofinansowanie oświaty, gdzie wójtowie mówią, że na 9 milionów wydawanych na oświatę muszą 4 miliony dołożyć. To samo jest ze służbą zdrowia. Szpitale powiatowe dzisiaj są bardzo mocno zadłużone. W tamtym roku, w 2020 roku, na 19 szpitali powiatowych tylko 4 były na plusie. 15 szpitali powiatowych zanotowało straty. To świadczy o złej polityce rządu. I takie obrazy my jesteśmy dla samorządowców. Powinniśmy jak najbardziej współpracować, ale samorządowcy też muszą częściej się kontaktować z nami, żebyśmy podejmowali właściwe interpelacje. Taką interpelacją jest na przykład obrona portu w Elblągu, bo rząd chce zająć ten port, żeby był państwowy. Samorząd Elbląga mówi nie, ten port ma być samorządowy, tam jest 404 hektary, 46% jest gruntów prywatnych, a 20 tylko 4% Skarbu Państwa, 30% udziału ma miasto. To są ogromne pieniądze i miasto Elbląg nie chce takiej prywatyzacji.
Debata z parlamentarzystami niemal wszystkich opcji politycznych momentami była bardzo burzliwa, ale na wiele kwestii udało się zwrócić ich uwagę. Na efekt rozmów będzie trzeba trochę poczekać.
Miesiąca, robi się lepiej, jest nas dwa razy więcej. Nie mamy tak mocnej turystyki jak gmina.